Witam pana trenera Jerzego Engela juniora, witam pana Grzegorza Zmitrowicza. Dzisiejszy mecz zakończył się wynikiem remisowym 2-2. Proszę o komentarz odnośnie meczu pana trenera Jerzego Engela.
Myślę, że jesteśmy bardzo rozgoryczeni. Naszym zdaniem z przebiegu tego spotkania nie zasłużyliśmy na to, żeby stracić tutaj punkty. Zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Tydzień temu mój zespół rozegrał słaby mecz na własnym boisku. Bardzo chcieliśmy dzisiaj zdobyć komplet punktów, aczkolwiek wiadomo, że wynik remisowy na takim terenie, jakim jest Nowy Dwór, też zawsze jest dobrym wynikiem, ale z przebiegu dzisiejszego spotkania na pewno nie zasłużyliśmy na to, żeby stracić punkty. Myślę, że stworzyliśmy dużo więcej sytuacji, prowadziliśmy 2-0 w końcówce spotkania. Straciliśmy dwie bramki po kardynalnych błędach naszego bramkarza, ale również chciałbym powiedzieć, że myślę, że przyczyniło się do tego troszeczkę nieudolne sędziowanie arbitra, który usunął juniora Oziewicza z boiska za dwie żółte kartki. Myślę, że w obu przypadkach mógł upomnieć zawodnika, który w pierwszej połowie przekonany, że nie jest na spalonym, umieścił piłkę w siatce. Z tego co słyszałem, faktycznie spalonego nie było, bo przepuszczono piłkę, wychodził z głębi. W drugiej sytuacji strzelił swoją pierwszą bramkę w tej rundzie, wybiegł poza boisko, ale na pewno czerwona kartka w takiej sytuacji to jest poważna strata. Na pewno chwała przeciwnikowi, chwała drużynie Świtu za to, że walczyli do końca, mimo że przegrywali 2-0 i opłaciło im się to, ale na pewno nie powinniśmy tracić w taki sposób punktów. Zawodnicy włożyli dzisiaj kawał serca w to spotkanie, graliśmy bardzo zdyscyplinowanie, taktycznie, bardzo dobre spotkanie, naprawdę do 85 minuty, kiedy straciliśmy kuriozalną bramkę z rzutu wolnego z bardzo dużej odległości, która wpadła za kołnierz naszemu bramkarzowi. Naprawdę nie zagrażał nam Świt. Panowaliśmy, można powiedzieć, na boisku, nawet grając w 10, stwarzaliśmy sytuację. A ta druga bramka, no myślę, że tutaj Reginis wykorzystał słabe sędziowanie arbitra, wymusił rzut wolny, którego na pewno nie było i z tego rzutu wolnego padła wyrównująca bramka w doliczonym czasie. No, nie chcę tutaj obwiniać zupełnie arbitra za to, że straciliśmy punkty, na pewno brak doświadczenia, błąd bramkarza, ale no, czujemy się pokrzywdzeni. Na pewno zasłużyliśmy dzisiaj tutaj na 3 punkty. Ja moich zawodników pochwaliłem w szatni po tym meczu, ponieważ włożyli kawał serca i naprawdę pokazali dobrą piłkę. Myślę, że Tarnowski, Oziewicz, Barzyński, kilku zawodników dzisiaj zagrało naprawdę bardzo dobre spotkanie i szkoda, że straciliśmy 2 punkty.
O komentarz poproszę pana Grzegorza Zmitrowicza.
Ja tu zgodzę się z kolegą, że Radomiak zagrał dobre zawody dzisiejszego dnia, natomiast myślę, że pomogła tutaj grząska płyta boiska. Jak widzieliśmy, zespół Świtu miał trochę przewagę wzrostu zawodników wyższych, troszkę cięższych. Trudno im było się utrzymać i grać na tej murawie, natomiast zespół Radomiaka dobrze wybiegany, niskich zawodników miał więcej w swoim składzie i tutaj ta ruchliwość była widoczna. Zgadzam się też z tym, że kuriozalne była, bramki padały, ale myśmy tutaj musieli szukać tylko i wyłącznie gry praktycznie po stałych fragmentach gry i te bramki padły, także ja jestem zadowolony z remisu, bo jeszcze raz powtarzam, z dobrym zespołem przegrywać 2-0 i zremisować, to też należą się słowa uznania moim zawodnikom i tak przekażę im to w szatni.